Virtus Pro wygra turniej w Krakowie. No niestety im się nie udało, ale naprawdę zagrali bardzo dobry turniej. Tak więc mit jest niestety obalony. Cześć, witajcie, jestem Matuss i witam was w kolejnym odcinku z serii Prawda czy Fałsz, gdzie po raz kolejny sprawdzimy 5 waszych mitów. No i pierwszy mit od Fabiana. Jeśli naciśniesz w tym samym momencie E i G, broń poleci dalej niż samo G. Mit ten, słuchajcie, przewijał się przez dużą ilość odcinków, więc stwierdziłem, że w końcu go sprawdzę. Jednak na serwerze, na którym to sprawdzałem, czyli zwykłym turniejowym, nie ma to kompletnie znaczenia, czy wyrzucamy go z przyciskiem E, czy G, czy E i G i jakkolwiek chcecie. W moim przypadku broń leciała zawsze w to samo miejsce, tak więc mit jest oczywiście obalony. No i następny mit od Zdzisiu Polak. Jak się ładuje Dust 1, to widać drewniane drzwi. No i dziś muszę Ci powiedzieć, że masz rację, gdyż na ekranie ładowania mapy widzimy drewniane drzwi, a w grze już są dawno zmienione na stalowe. Tak więc Valve, aktualizując mapę, mogliby również zaktualizować od razu całe grafiki ładowania i tak dalej. No ale niestety tego nie zrobili, tak więc mit jest potwierdzony. Przyszła pora na środkowy mit od Murzynka Bambo. Jeśli antyterrorysta rozbraja bombę, podnoszą mu się palce u stopy, a jak przestaje, opadają. No niestety, jak widzieliście, bot gdy zaczynał plantować pakę i gdy przestał w momencie, kiedy ja go uderzyłem z kosy, to jego palce były ciągle w tym samym miejscu. Jednak wydaje mi się, że kiedyś była właśnie taka aktualizacja, że gdy się zaczynało defować pakę, to te palce się tak dziwnie wyginały do góry. No ale niestety ten mit jest obalony. Czwarty mit od Bartol 104. Na Dust 2 obok Double Doorsów od Tero masz takie okna, nad którymi jest taki daszek. To jak w nie strzelisz, nie będzie widać strzałów. Mogłeś jednak napisać, że chodzi o te drzwi na longu, bo myślałem, że bardziej masz na myśli double doorsy na midzie. No ale jeśli chodzi jednak o te drzwi na longu i okienka, które mają nad sobą taki malutki daszek, no to jak sami widzieliście, w ogóle nie widać tych strzałów. No ale co ciekawe, gdy się troszkę oddalimy od tych okien, to te strzały nagle zaczynają być dla nas widoczne. Trochę dziwne, ale gdy strzelamy, to ich tak naprawdę nie widać, więc mit jest potwierdzony. No i na sam koniec mit od ALX Live. Jeżeli podłożysz bombę w doniczce z kwiatkiem na B i bomba wybuchnie, to nie zepsuje doniczki.
No musicie przyznać, że trochę dziwna sytuacja, bo ja osobiście myślałem, że wybuchną doniczki, chociażby te dookoła. No ale jak widzicie, tak się nie stało, więc mit jest oczywiście potwierdzony. To na tyle, mam nadzieję, że odcinek Wam się oczywiście spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę pod filmem. W komentarzu oczywiście możecie napisać swoje mity, jeśli oczywiście jakieś macie. A ja zapraszam Was oczywiście do mojego innego filmu oraz na wszystkie moje social media, które macie podane tutaj u góry. A ja już się będę z Wami żegnał, widzimy się następnym razem. Trzymajcie się i cześć!